Rada. I dzisiaj będzie o radzeniu innym. Co prawda już wspominałam o tym w innym, dłuższym odcinku, ale dzisiaj będzie tak, myślę, troszkę krócej i o samej radzie, o radzeniu. I wydawałoby się, że w radzeniu komuś nie ma nic złego. No i niby nie ma. Oczywiście, jeżeli ta osoba Ciebie pyta o radę, tak? Przychodzi do Ciebie i chce od Ciebie usłyszeć, co Ty o tym myślisz i chce znać Twoje zdanie, bo uważa Ciebie za osobę, która albo popatrzy na temat z innej strony, może spojrzeć na jakieś tam inne rzeczy, których Ty nie widzisz, więc warto jest czasem z kimś porozmawiać i popatrzeć na różne możliwości wyjścia z jakiejś tam danej sytuacji. No po prostu warto jest czasem pogadać z kimś. Ale jeżeli są takie typy ludzi, którzy lubią radzić, nie pytani o zdanie. I to jest najgorszy chyba typ ludzi, którzy się do ciebie po prostu przychrzaniają, przyczepiają i zaczynają ci radzić, pomimo że ty, broń Boże, ich o nic nie pytałaś, żeby tobie cokolwiek radzili. Po prostu podchodzą do ciebie i zaczynają mówić. Że na przykład, no ty masz źle ścięte włosy, źle masz ścięte włosy, bo tutaj one są za długie i w ogóle to one nie mają kształtu. W ogóle masz źle ścięte włosy. Kto w ogóle ci robił to? No, fryzjer. No ale dobrze, dobrze, skoro uważasz, że mam ścięte włosy, to słucham, proszę. Jeżeli jesteś fachowcem w tej dziedzinie, jesteś fryzjerem, czy może się uczysz na fryzjera, to proszę, doradź mi, w jakiej fryzurze będzie mi lepiej. Proszę, proszę doradź mi. Mhm. No i wtedy na przykład no nie słyszysz nic, bo już ta osoba się zamyka. Osoba potrafiła cię tylko skrytykować, ale już żeby dać radę, że źle jest to zrobione, ale już nie potrafiła ci doradzić tak naprawdę, co powinnaś zrobić z tymi włosami, żeby one wyglądały dobrze. Albo na przykład osoby, które podchodzą do ciebie, aha, no jak ty się dzisiaj ubrałaś? No a to z tym po prostu w ogóle nie pasuje. W ogóle ta spódnica z tą bluzką, o Jezu, jeszcze te buty nałożyłaś? No w ogóle po prostu to do siebie nie pasuje, nikt tak nie chodzi ubrany, tak nie powinna się ubierać. No nie mija tydzień i dziwnym trafem widzisz tą osobę, która jest praktycznie ubrana tak samo jak ty. Podobna spódnica, podobna bluzka i też te strasznie niepasujące buty do tego przyodzienia po prostu, no, do tej odzieży. Te buty, które tak bardzo nie pasowały, to ona ma prawie identyczne. No dziwne, dziwne. No i takie porady których ty nie potrzebujesz, a jeszcze nie daj Boże, później ta osoba nie potrafi się z tych porad wyplątać i powiedzieć, o co jej tak naprawdę chodzi, no to jest takie po prostu przyczepianie się do ciebie. Plus właśnie udzielanie rad, kiedy ty od tej osoby w ogóle nie wymagasz tej rady, nie chcesz tej porady, jest ci kompletnie zbędna, tym bardziej, że nie uważasz tej osoby za osobę kompetentną do udzielania tobie jakichkolwiek rad. No to będzie ci na pewno łatwiej, jeżeli spotkasz taką osobę, która po prostu ci się naprzykrza ze swoimi radami, które w ogóle nie są, no nie mają żadnego odzwierciedlenia, tak? Na przykład osoba, załóżmy, chcesz rozwinąć swój biznes i słyszysz od takiej osoby, no bo ty powinnaś no Instagrama prowadzić i Instagrama powinnaś prowadzić. No i tam po prostu prowadzi Instagrama. No dobrze, ale ta osoba nie wyjawiła nam żadnego sekretu. Prowadzić Instagrama, no to jest dobrze dla biznesu, bo może akurat ktoś Cię zobaczy, ktoś zaobserwuje, ktoś komuś powie, że jest taka usługa u Ciebie, że może to u Ciebie zamówić, albo zajmujesz się jakimiś tam biznesowymi usługami, no nie wiem, cokolwiek, piszesz na zlecenie wiersze, no kurczę, tysiąc po prostu rzeczy i ktoś Cię może wtedy zauważyć. I bardzo dobrze jest prowadzić tego Instagrama, ale no powiedzenie zacznij prowadzić Instagrama, czy załóż fanpage'a na Facebooku, no to są takie oczywistości, o których tak naprawdę no średnio komuś radzisz takim sformułowaniem cokolwiek, tylko jeżeli podzielisz się jakąś taką faktyczną wiedzą typu używaj jakichś tam hashtagów takich albo innych, bo te są ważne, a te na przykład nie są brane pod uwagę. Uważaj na takie hasztagi, których masz nie używać, albo na przykład informacje typu nie wiem, ktoś sprawdził algorytm i lepiej jest wrzucać o tej godzinie zdjęcia niż o tej, ale to się oczywiście może zmienić, bo może być inny algorytm, albo no kurczę, cokolwiek, nie? Co innego, jeżeli ty pójdziesz do danej osoby, pokazujesz jej Instagrama i na przykład zapytasz, co robić, żeby było lepiej. No to ta osoba ci na przykład powie, że więcej spójności, że zdjęcia powinny być spójne ze sobą, albo w jednym tonie, albo w jakiejś tam gamie kolorystycznej. To jest zupełnie co innego. A jeżeli ktoś po prostu rzuci ci takim sucharem, że powinnaś schudnąć, jesteś za gruba, idź pobiegaj, nie? No to jest suchar na takiej samej zasadzie. Okej, pójście na siłownię, znalezienie na przykład odpowiedniego trenera albo zbadanie swojego stanu zdrowia, czy to po prostu zbadanie tego, co jesz przez tydzień, żeby wykluczyć jakieś rzeczy, które mogą powodować u Ciebie tycie. No to jest trochę inne, ale no takie rzucanie sucharem, załóż sobie Instagrama i to wszystko załatwi? Nie. Tym bardziej, że Ty nie prosisz osoby o tą radę, a ta osoba sama tobie narzuca te rady. Kolejną rzeczą, jaką możemy tutaj jeszcze powiedzieć a propos radzenia, Właśnie, te porady nigdy nie są konstruktywne. One, nawet jeżeli są nieproszone, to one nigdy niczego nie wnoszą. Na przykład konstruktywna krytyka jest niesamowicie istotna, bo wtedy dopiero możecie się rozwijać. Na przykład jeżeli rysujecie, no i ciocia Wam powie, no że ładny rysunek, mama Wam powie, no ładny rysunek, koleżanka Wam z klasy powie, no ładny rysunek. No ale kurczę, jak powie Wam fachowiec, no to on Wam powie, że to nie jest ładny rysunek. Pomimo, że na przykład rysunek jest ogólnie uznany za ładny, to nie znaczy, że on jest dobrze zrobiony. I ten fachowiec Wam powie, że no słuchaj, okej, narysowałaś ładnie, masz jakieś tam zdolności czy predyspozycje, żeby się rozwijać dalej, ale to, co w tym momencie zrobiłaś jako na fachowca, to jest kupa, tak? Bo nie ma zachowanych proporcji, wszystko się wali. No właśnie, podstawa, nie ma proporcji, więc na czym my tutaj możemy budować? Tak jakby o tym, że proporcji nie musi zachowywać osoba, która już jest wykształcona pod względem rysunkowym, to jest zupełnie inna sprawa. Bo osoba, która nie jest wykształcona, nie umiała nigdy zachowywać tych proporcji, nie wie, na czym to polega, to dalej będzie tworzyła takie kulfony i ta osoba się nie będzie rozwijała. Dopiero kiedy ta osoba nauczy się podstaw, to dopiero później może tworzyć swoje jakby jakieś tam wymyślone, zmienione, przenaturzone jakieś tam postacie, tak? Bo wtedy można pozwolić sobie na jakieś wydłużanie szyi, jakieś, nie wiem, robienie obłych bardzo kształtów ud, takie te sylwetki są zmienione, czy nawet karykaturalnie, ale nawet jeżeli chodzi o karykaturę, to musicie się nauczyć zachowywać jakieś proporcje. To nie jest tak, że możecie sobie coś tam tworzyć od tak i to będzie wyglądać dobrze. To zawsze będzie wyglądać nieprofesjonalnie. Ja wiem, że tacy lalicy w różnych kwestiach tego nie odróżnią, ale jeżeli ty startujesz do miana kogoś lepszego niż taki zwykły laik, co sobie po prostu rysuje, no to wtedy już musisz się nauczyć tych podstaw. I to jest po prostu, to jest akurat bezdyskusyjne pod każdym względem. Jeżeli chcesz się w jakiejś formie rozwijać, to musisz się nauczyć podstaw, tak? Tak samo jak zaczyna się biegać. Nie zaczynasz biegać od razu na wielki dystans, tylko małe dystanse i uczysz się oddychać na tym małym dystansie i cały czas później powiększasz jakby ten dystans. Nie idziesz od razu, nie ważysz 100 kilo i nie idziesz biec maratonu, bo może to skutkować po prostu komplikacjami zdrowotnymi, tak? Powoli przystosowujesz się do tego biegu i z czasem możesz zacząć tak biegać, tylko musisz się nauczyć robić to zgodnie z oddechem, robić to zgodnie z Twoim organizmem, tak? Więc nie rzucasz się od razu na głęboką wodę. Więc krytyka konstruktywna bardzo wiele może nas nauczyć, ale takie radzenie to jest po prostu najgorsza rzecz. I co jest właśnie najśmieszniejsze w tym wszystkim, ta osoba niepytana naprawdę naraża się na śmieszność, bo Kim do cholery ona jest, żeby udzielać Ci jakichkolwiek wskazówek? Wskazówki może udzielać Ci osoba, od której możesz się czegoś nauczyć, tak? Jeżeli, nieważne w jakim wieku na przykład jest ta osoba, ale jeżeli ona ma jakieś umiejętności, których Ty chcesz się nauczyć, a tak naprawdę Ty ich nie masz, tylko chcesz je zdobyć, to możesz tą wiedzę zaczerpnąć od każdego, kto ma większe umiejętności w danej dziedzinie niż Ty. Czyli na przykład możesz zaczerpnąć jakieś tam umiejętności, możesz zapytać o radę osób, które działają w marketingu, tylko żeby to były naprawdę jakieś tam konkretne informacje, a nie po prostu z dupy załóż sobie Instagrama, bo to Ci nic nie da, bo Ty to doskonale wiesz, albo już masz tego Instagrama. To nie jest żadna porada. A ta osoba później jeszcze chodzi i mówi, że <laughs> udzieliła Ci tylu porad, a Ty w ogóle nie korzystasz z tego. No gówno prawda, bo to taka porada to sobie może każdy laik na ulicy udzielić taką poradę. Tylko jeżeli ktoś zaczyna Wam radzić, to możecie się po prostu szczerze uśmiechnąć, dopytać o szczegóły tej porady, jeżeli chcecie się trochę, że tak powiem, pośmiać, ale na pewno nie denerwujcie się, jeżeli ktoś po prostu tak z dupy idzie i Wam chce udzielać porad, bo wynika to raczej z jego jakiejś tam, no nie wiem, chęci dopieczenia tej osobie, której chce na przykład wytknąć błędy, bo tak naprawdę to nie jest jakaś tam porada, tylko to jest jakby wytykanie błędów. A już żyjemy w takich czasach, że naprawdę ludzie nakładają na siebie co tylko chcą, jak tylko chcą. Czy to wygląda estetycznie, czy to wygląda nieestetycznie, no to są gusta i guściki, tak? Ale no tak naprawdę póki ktoś Ciebie nie pyta o zdanie konkretnie, no to się nie wyrażaj, bo narażasz siebie na śmieszność. Serio. Pozdrawiam. Do usłyszenia. Cześć.